W Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Co dziś zobaczymy w programie?
Atrakcje dla najmłodszych w bibliotece. Rozmowa dnia. Salonik literacko-artystyczny Biblioteki Miejskiej znów tętni życiem. Wcześniej z uwagi na pandemię nie można było organizować wydarzeń kulturalnych w postaci występów artystycznych czy spotkań autorskich. Teraz jest to już możliwe. Dobrą okazją ku temu okazał się Dzień Dziecka. Najmłodsi czytelnicy mogli zobaczyć spektakl pod tytułem Igraszki z Dropsem w wykonaniu wędrownego teatru lalek Małe Mi.
Witamy w Inowrocławiu, cieszymy się, że jesteście, cieszą się dzieci. Co dzisiaj najmłodsi mogli zobaczyć?
Dzieci zobaczyły spektakl na podstawie bajki Pan Drops i jego trupa. Jest to historia o wędrowcach, powiedzmy, i puenta jest taka, żeby każda podróż dobrze się kończyła. Myślę, że i przed wakacjami, i w ogóle dobrze, żeby się dzieci zapoznały z, nie wiem, z wierszem, z klasyką.
Mhm. Podwójna radość, bo w końcu możecie wystąpić, prawda?
Jasne, no to i dla nas radość, i dla dzieci, dlatego że był to czas, e, no, nie lubię słowa trudny, ale taki był. I jakby cała nasza idea odciągania dzieci od komputerów, od mediów, e, poprzez te spektakle grane online, gdzieś tam ta idea się rozmywała, rozpraszała, a teraz wreszcie spotkanie na żywo, z żywym kontaktem, odbiorem, z interakcją, czyli z tym wszystkim, co kochamy najbardziej.
Tajemniczy Ogród już teraz zaprasza najmłodszych na kolejne wydarzenia, jakie odbędą się w ramach InoPop Festival.
Dzisiaj spektakl z okazji Dnia Dziecka, ale to tak naprawdę początek, bo już zapraszacie najmłodszych na kolejne wydarzenia.
Tak, oczywiście. Już siódmego czerwca zapraszamy na spotkanie z Bajanką, Moniką Skikiewicz i oczywiście uwielbianą przez wszystkich Kicią Kocią. Myślę, że będzie to fajne spotkanie, także zapraszamy. Zapisów można dokonywać telefonicznie lub osobiście w Tajemniczym Ogrodzie.
Mhm. Czy jeszcze coś w zanadrzu w najbliższym czasie?
Tak, jedenastego czerwca szykujemy również wspaniałe, fantastyczne spotkanie z Przemysławem Wechterowiczem, autorem książki, książek dla dzieci takich jak Uśmiech dla żabki czy Proszę mnie przytulić. I tutaj też prosimy o zapisy telefoniczne lub osobiste w Tajemniczym Ogrodzie.
Kolejna rozmowa dnia, a dzisiaj naszym gościem jest pan Krystian Kujawiński, leśniczy Leśnictwa Podlesie, to jest w Nadleśnictwie Gniewkowo, to jest stosunkowo blisko od Inowrocławia. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie leśniczy, próbujemy przywrócić pszczoły do lasu i pana leśnictwo i pan jako miłośnik pszczelarstwa jest jednym z takich wytypowanych ośrodków, które się tym zajmuje, prawda?
Tak, Lasy Państwowe rozpoczęły projekt Pszczoły wracają do lasu. Projekt rozpoczęły w dwa tysiące osiemnastym roku.
I do tego projektu wytypowano sto cztery pasieki zlokalizowane w całym kraju. I pasieka moja jest jedną ze z tych stu czterech, które dokonywały badań.
A co to znaczy, że pszczoły przywracamy do lasu, czyli ich tam w tej chwili nie ma i są tam potrzebne?
To znaczy pszczoły do siedemnastego wieku występowały w lesie i dopiero potem za, zaczęły obejmować tereny otwarte. Dzisiaj jest y, tak, że w ty, na tych terenach otwartych generalnie mają coraz trudniejsze warunki do rozwoju, do życia. Y, środowisko jest bardzo strasznie schemizowane, jeżeli chodzi o grunty rolne, natomiast wydaje się, że las jest jedynym takim miejscem jeszcze nieschemizowanym. I jest to miejsce naturalne, gdzie właściwie te pszczoły mogłyby mieć miejsce, gdzie mogłyby się rozwijać, rozmnażać i żyć. Żeby tak się stało, musimy najpierw poznać, czego brakuje w środowisku leśnym pszczołom. Bo wiemy, że jest ono trochę zmienione, zmienione, jeżeli chodzi o, o jakby porównać się do środowiska z siedemnastego wieku. W związku z tym yy, musimy poznać najpierw przyczyny, dlaczego ich jest, tych pszczół pszczołowatych jest generalnie w środowisku leśnym coraz mniej, a następnie próbować yy, zmienić całą sytuację.
A czy już, czy już coś wiemy?
Yy, na, na podstawie tego projektu Pszczoły wracają do lasu, który trwa, trwa od roku dwa tysiące osiemnastego, już mamy pewne wnioski. Zasadnicze badania były prowadzone w dwa tysiące osiemnastym i dwa tysiące dziewiętnastym roku i na tej podstawie możemy wysnuć pewne wnioski, mamy już pewne przypuszczenia. Wiemy na przykład, że generalnie pod wpływem zmian klimatu większość gatunków leśnych, kwitnących miododajnych, przesunęły swoje, swój okres kwitnienia bliżej wiosny. Powiedzmy, tak jak kiedyś lipa kwitła w połowie lipca, stąd nazwa miesiąca, tak teraz lipa kwitnie już koniec czerwca. I tak jest z większością gatunków. Jak się weźmie, porówna krzywą, która obrazuje gatunki, które kwitły kiedyś, trzydzieści lat temu w Polsce, i porówna z tym, co mamy teraz, to widać wyraźnie to przesunięcie w stronę wiosny. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że generalnie wiosną jest najwięcej wilgoci.
Potem ten klimat latem, zwłaszcza w Polsce, staje się bardzo suchy. Brakuje często opadów. Te opady są ekstremalne. One nie trafiają do gleby, nie trafiają do podłoża. To większość z tego, co spadnie, to spływa do rzek i do morza. Poza tym no, nie zatrzymujemy tej wody też w glebie. Prowadzimy wiele czynności, żeby jeszcze bardziej tą glebę odwodnić. Na przykład na otwartych powierzchniach często widzimy, jak bagna są przekształcane na pola uprawne, zaorywane są trzcinowiska, niszczone są miedze śródpolne, również są niszczone zadrzewienia, które są, często występują na polach i są coraz mniejsze, albo w ogóle giną.
Mhm. A teraz spójrzmy na to, na ten problem z perspektywy mieszkańca Inowrocławia albo jakiejś miejscowości pod Inowrocławiem. Czy ja, Kowalski z Inowrocławia, mogę coś zrobić też dobrego, żeby tym pszczołom pomóc?
Tak, jak najbardziej. <clears throat> Każdy może coś zrobić od siebie dla poprawy warunków życia pszczół. W Polsce mamy jedną pszczołę, która daje miód, pszczołę miodną, natomiast czterysta ponad gatunków to są pszczoły samotnice, tak zwane samotnice, czyli one każda matka wychowuje sama swoje potomstwo. I one żyją generalnie, mogą żyć wszędzie. Wystarczy zmienić trochę swój ogród. Wystarczy, że swój ogród przestaniemy uprawiać na ten wzór, który dzisiaj widzimy w prospektach, czyli trawnik przystrzyżony na dwa centymetry, trochę iglaków, kamieni kolorowych, ozdobnych i to wszystko. To jest właściwie pustynia ekologiczna dla pszczół. Pszczoły potrzebują kwiatów, kwiatów kwitnących, nektarodajnych, kwiatów, które będą różnorodne, różnorodne gatunkowo i przede wszystkim one też będą stanowiły jakieś schronienie, ponieważ dzikie pszczoły, te samotnice, o których mówiłem, one generalnie zakładają, budują gniazda i w ziemi, i w konarach drzew, i w starym jakimś próchniałym drewnie, jak również oczywiście w, w murach budynków, w więźbie budynków i tak dalej.
Bo przecież musimy pamiętać, powiedział Pan, że kilkaset gatunków, jeden tylko jest miododajny, ale te pozostałe są tak samo cenne w ekosystemie.
Tak, te pozostałe są jak najbardziej cenne, one też dokonują zapylania roślin, zapylania kwiatów roślin, z których potem my mamy owoce.
Szacuje się, że dzisiaj, gdyby zapylacze generalnie zniknęły z, ze środowiska, produkcja żywności spadłaby o siedemdziesiąt pięć procent. W związku z tym nie przetrwamy jako ludzkość, jako człowiek na samej żywności, która jest wiatropylna, znaczy zapyla się poprzez wiatr.
Czyli robimy taką łąkę kwietną chociażby na kawałku swojej działki, tak?
Możemy zrobić na kawałku swojego ogrodu łąkę kwietną, nawet może być to niewielki kawałek, kilka metrów kwadratowych. Jeżeli na każdym z ogródków będzie te kilka metrów kwadratowych takiej łąki kwietnej, yy, gdzie no, kwitnie wiele różnych kwiatów, najczęściej najlepiej jakby były to kwiaty miododajne polne, jakieś yy, na, yy, dziko żyjące. Yy, jak najbardziej poprawiamy warunki życia pszczołom, ponieważ dla pszczół ważne jest, żeby mieć ten pokarm nie tylko w okresie wiosny, ale przez cały sezon, sezon wegetacyjny. Yy, dzikie pszczoły żyją generalnie krótko, one żyją, yy, też jakby przesunęły trochę swój okres, yy, cza-, czas rozwoju i wylęgu i przesunęły go na wiosnę. Natomiast yy, nam zależy też na pszczole miodnej, tak? Yy, chcemy, żeby ona też mogła żyć cały sezon wegetacyjny, mogła nazbierać nektaru, odłożyć go na okres niekorzystny dla niej, czyli na zimę, ale również, żeby mogła y, nazbierać go tyle, żeby było to, y, wystarczyło jej do wychowu potomstwa.
I chyba im więcej gatunków kwiatów, na których ta pszczoła siada, tym lepiej dla miodu.
Ty, tak, tym lepiej dla miodu. Miód jest smaczniejszy, ponieważ jest wielokwiatowy. Każdy kwiat, każdy pyłek ma inny skład. Jest wiele w nim witamin, wiele substancji, które są korzystnie działają na człowieka, substancji mineralnych, jakichś odżywczych. W związku z tym jak najbardziej, im bardziej urozmaicony skład gatunkowy ogrodu, tym więcej jest nie tylko pszczół, ale i motyli również, i również innych, innych zapylaczy.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem w rozmowie dnia był pan Krystian Kujawiński, leśniczy i pszczelarz, który bierze udział w tym unikalnym programie przywracania pszczół do lasu, a przy okazji powiedział, jak my mamy zrobić, żeby im pomóc też w mieście.
Leś, tak. Tak, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. I to już wszystko na dziś w Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję za spotkanie. Do zobaczenia.